Cześć, słuchajcie, jak sobie robię zawsze jakąś fasolową czy grochową i robię to na żeberkach, kiełbaskę daję, wiadomo, to ja uwielbiam, jak już się ugotuje zupa, uwielbiam sobie wyłożyć na talerz te całe mięso, żeberka, kiełbasę i jeść sobie to z musztardą. Nie wiem, czy też lubicie, czy nie. Dajcie znać. Wiem, że dużo smaku zostało w zupie, ale i dalej to jest dobre. Lubię sobie tak czasem pojeść. Czasem jak to zjem, no dużo tego jest, widzicie, no to już nie mam siły zjeść zupy i zostaje na drugi dzień, a grochowa czy fasolowa wiadomo, że na drugi dzień jest lepsza. Żeberka teraz z musztardą. Naprawdę idzie się tym najeść, więc zupa nie będzie dzisiaj potrzebna. Ale pokażę Wam, jak wyszła mi ta zupa. Za to naprawdę spore kawałki mięsa wlatują. Nie tylko jakieś badziewie, jak zawsze widzicie. Zupa wchłonęła wszystko, ale uwierzcie mi, że trochę tego smaku zostało, ale dlatego też dodaję musztardy, żeby było jeszcze lepsze. Więc ja sobie to dokończę, a jutro Wam pokażę, jak ten żurek mi wyszedł. Cały czas mi się myli żurek, fasolowa, grochowa. Tym razem jest żurek, ale podobnie zawsze robię, też dodaję żeberka, kiełbaskę, kiełbasę białą. Tym razem nie miałem, po prostu dałem zwykłą, taką polską. Dobra, ja sobie to zjem. Piątkowy obiadek, mięso. Zaraz na zakupy i... No i tyle. Trzymajcie się, cześć.